Czy warto kupić E A F C dwadzieścia pięć? Czy E A F C dwadzieścia pięć to dobra gra? Czy jest lepsze N B A dwa K czy E A F C? Bo są ludzie, którzy grają w to i w to i się zastanawiają, co lepiej wydać pieniądze. No i dzisiaj postaram się wam na to pytanie odpowiedzieć. Mimo że grałem tylko tydzień, mam już myślę spokojnie sto spotkań rozegranych na koncie, może nawet więcej. No i dzisiaj pomówimy sobie na temat E A F C dwadzieścia pięć. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Jak wiecie, w tym roku patrzę z perspektywy większości graczy, ponieważ jadę Road to Glory. Jedyne FIFA Pointsy, które miałem, to z edycji Ultimate, bo chciałem mieć dostęp wcześniejszy, ze względu tylko na to, że streamuję, że nagrywam dla was z tej gry. Czy teraz warto za tą edycję Ultimate płacić? Uważam, że to jest tylko w kwestii takiej, czy chcecie wydawać na FIFA Pointsy, czy nie. Jak nie chcecie, kupcie standardową edycję, nie ma sensu. Jak chcecie, to myślę, że można już sobie kupić tą edycję Ultimate. No i jeżeli chodzi o samą grę, idźmy po kolei. Mamy do omówienia menu, tryby, gameplay i porównanie do poprzedniczki. Zacznę od menu, które jest w tym roku bardzo powolne, nie chcę powiedzieć zbugowane, ale czasami to się można za głowę złapać. Jest jeden myk, który pozwoli wam to zmienić, jak wejdziecie sobie w ustawienia gry, to musicie przejść tutaj na sam koniec na tryb grafiki i włączyć preferuj rozdzielczość. Domyślnie jest preferuj ulepszony wygląd. Zmieńcie to na preferuj rozdzielczość, menu będzie od razu płynnie chodzić, warto, ale to jest totalna głupota, że trzeba jakiś tryb rozdzielczości zmieniać, żeby wam menu płynnie chodziło. Menu jest najbardziej zlagowane od, myślę, kilku lat spokojnie. E, no i tutaj zdecydowany minus. Co z trybami? Ultimate Team zaoferowało nam w tym roku, nie tylko zresztą Ultimate Team, bo jeszcze mamy to w innych trybach, coś, co się nazywa Rush. I się pewnie zastanawiacie, o, czy to będzie taka wolta, czy znowu to będzie tak, że nikt w to nie gra, czy będzie jak z tymi momentami, w które też mało kto gra. Otóż wydaje się, że tryb ma spory potencjał, natomiast tutaj wszystko zależy od tego, czy macie z kim grać. To jest ta, ten sam case, który mamy w N B A dwa K dwadzieścia. E, nieważne, cztery, pięć, obojętnie w którym. Jak gracie My Career i chcecie sobie pograć online, to albo władujecie w postać sto milionów i będziecie po prostu się dobrze bawić, bo będziecie mieli wybustowaną postać i będziecie niszczyć przeciwników, albo gracie ze znajomymi. I tutaj jest tylko ta druga opcja. Gracie ze znajomymi, albo się źle bawicie, bo gracie z randomami, którzy nie ogarniają, co robią na boisku. Bardzo często tak to wygląda. Słyszałem przynajmniej od innych, ja nawet nie próbowałem, bo ja znam z N B A te rzeczy i się nie będę denerwował. Generalnie jak wybieracie zawodników, to jest tam taki motyw, że macie wymogi i jak ten skład spełni te wymogi, to wtedy e, dostajecie więcej punktów za ten mecz i tam w zadaniach wam się coś odblokowuje. Dodatkowo mamy ograniczenie, to znaczy nie możemy grać kimkolwiek chcemy, tylko na przykład teraz jest maksymalnie siedemdziesiąt dziewięć overalla. Więc ja uważam, że to jest fajne, jest troszkę bardziej manualny w ogóle ten tryb. Jak chcecie zobaczyć, jak ten tryb wygląda w całej okazałości, wejdźcie sobie, już pierwszy odcinek wleciał u Oskara Stachowskiego, gramy tam właśnie z Oskarem, z Kinetykiem, e, i z Matim, cztery jeden w, właśnie w Rusha w czwórkę, możecie zobaczyć, jak to wygląda od środka. Ten sam tryb Rush można grać też poza Ultimate Team, więc nie jest to obowiązek, jak ktoś nie gra w futa, możecie sobie grać ze znajomymi też poza futem. Z takich złych i dobrych zmian. Dla mnie bardzo, bardzo złą zmianą jest to, już mówiłem o tym wcześniej, że mi to się nie podoba i teraz już na własnej skórze to przeżyłem, że w Rivalsach, żeby mieć nagrody teraz wszystkie jakie chcemy, nie trzeba, nie powinniśmy wygrać tylko siedmiu spotkań, potrzebujemy wygrać ich piętnaście. Biorąc pod uwagę to, jak to wy-, jak, jaka walka jest tutaj, nagrody są bardzo fajne, żeby było jasne, nagrody są bardzo fajne, ale to, żeby je uzyskać, ja wszedłem tutaj do drugiej ligi i wszedłem składem nie takim jakimś, wiecie, turbo zboostowanym, a teraz sprzedałem wszystkich, to wam nawet nie pokażę. Natomiast motyw polegał na, to, taki, na tym, że właśnie cztery trzy trzy sobie grałem i wiecie, miałem tutaj właśnie Czempową, miałem Kelly, na ataku miałem Izaka, wiecie, to nie był Mbappe, Neymar i tak dalej. Um, mój najdroższy zawodnik to był Saliba na obronie. No i powiem wam, że zacząłem od drugiej, od trzeciej, drugiej dywizji trafiać już praktycznie co drugi skład, a jak nie częściej na pięciu obrońców i nagranie wiecznie z kontry na dwóch napastników i na spamowanie strzałami z, z fałsza albo technicznymi z daleka i nic więcej. Po prostu non-stop e, musisz atakować w mur obrońców i do tego jeszcze uważać, żeby ci ktoś na chwilę się nie urwał i nie pierdyknął z daleka, bo wszyscy mają w składzie Sona, Inakiego Williamsa, kto tam jeszcze strzela, Di Natale, jak ktoś jest trochę bogatszy, wszyscy ci ludzie walą z daleka po prostu z każdej pozycji, e, więc dopóki te strzały nie będą znerfione, to te rivalsy są masakryczne, masakryczne i sam jak będę chciał w przyszłym tygodniu coś pograć i do tej elitki sobie zrobić awans, to będę grał na piątkę z tyłu niestety, bo inaczej to tylko się człowiek będzie denerwował. Próbowałem z tym walczyć, zagrałem chyba z piętnaście dwadzieścia spotkań w tych dywizjach trzeciej, drugiej, to tylko się będzie człowiek męczył, więc ta zmiana jest słaba. Tak poza tym tryby się za bardzo nie zmieniły, ten rush jest jakimś dodatkiem, więc przejdźmy już, jak zacząłem coś mówić o gameplayu, to przejdźmy sobie do gameplayu. Jeżeli chodzi o gameplay, powiedziałem, że ja ocenię, czy warto w ogóle tę grę kupować gdzieś mniej więcej po miesiącu. Minął na razie tylko tydzień i już coś wam mogę powiedzieć, ale dalej trzymam się tego, że dajcie mi jeszcze z trzy tygodnie, zobaczymy, co oni poprawią i wtedy będziemy mogli to ocenić. Znając historię tej gry, nie ma się na co nie wiadomo jak nastawiać, ale kto wie, nigdy nie wiadomo. Natomiast co mamy obecnie? Gra, uważam, że z perspektywy takiego zwykłego, normalnego gracza, tak zwanego casuala, jest dla mnie przynajmniej rewelacja. To znaczy jest bardzo dużo fajnych animacji, bardzo dobrze się piłka zachowuje, są ciekawe, ciekawe są te animacje, można grać wieloma różnymi zawodnikami, co pokazywałem nawet w ostatnim odcinku, jak grałem na tych niższych rangach, e, gdzie dziesiąta, dziewiąta, ósma dywizja, spokojnie gdzieś tam do czwartej dywizji nawet e, grałem składem, gdzie miałem Modricia, McAllistera w zespole, e, gdzie grałem Carvajalem na prawej stronie. Zawodnicy, którzy normalnie są tak zwanymi niegrywalnymi, bo nie są szybcy, bo nie są turbo, nie wiadomo jak zwinni, chociaż Modric w zeszłym roku to trochę inna kwestia, zależy w jakiej wersji, ale mniej więcej łapiecie o, o co mi chodzi. Grałem Lewandowskim na ataku, tak samo sobie zrobiłem taki składzik, jeszcze jeden.
Więc ta różnorodność jest fajna, bo niektórzy zawodnicy są lepsi technicznie, przez to, że trudniej jest w tym roku zagrać piłkę z pół obrotu dokładnie, albo żeby była mocna i dokładna. Ci zawodnicy, którzy mają mocne podania, naprawdę się przydają i to jest fajne. I pamiętam, że coś podobnego mówiłem w zeszłym roku. Ta tendencja została zwiększona, że jeszcze bardziej w tą stronę, żeby ten gameplay był troszkę zróżnicowany, ale jak już wchodzimy na te wyższe rangi, to już właśnie wychodzą te mankamenty, które mamy o, o, obecnie w gameplayu, czyli za mocne strzały z daleka. Jeśli chodzi o przypadkowe odbitki, takie jak teraz widzicie, bo jak ja sobie to opowiadam, to macie tam różne skróty, niestety się zdarzają i ciutkę chyba za często ludzie zaczęli pisać o, o czymś tak, co się nazywa rebounds, to znaczy, że my piłkę zganiamy gdzieś tam z jakiegoś przypadku, albo na przykład ktoś piłkę nam odbierze, a my zaraz później gdzieś mu ją zabieramy z powrotem. Trzeba bardzo się pilnować na takich rzeczach. Z tym zabieraniem to coś, co było kiedyś na przykład w Pro Evolution Soccer dużym mankamentem. Nie ma aż takiej tragedii, jak ktoś się dobrze porusza obrońcami, to raczej się to nie zdarzy, ale takie odbitki głupie się niestety zdarzają. Nie wiem, na ile można to ograniczyć samym gameplayem, bo to by się musiała troszkę zmienić ta fizyka piłki, a wolałbym nie. Więc jak już ma się coś zmienić, to, to już zostawmy te odbitki raz na czas, ale niech ta piłka się zachowuje tak jak teraz. No i ta gra z piątką z tyłu. Przez to, że obrona jest dosyć trudna w tym roku i, i nie tylko atak jest trudny, ogólnie trudniej się gra, uważam, i w obronie, i w ataku. Ja miałem przynajmniej na początku takie przeświadczenie. Teraz trochę pograłem i dalej jak trafiam na kogoś dobrego, to jeżeli ktoś nie gra piątką z tyłu, to mecze są bardzo często rewelacyjne. Jest zero zero, jeden jeden, ale masz bitwę w środku pola. Kto lepiej gdzieś tam przeczyta kogoś. Bardzo mi się podoba system odbioru. To znaczy, że jak ja wiem, że ktoś gdzieś zagra, to w, na dziesięć przypadków osiem myślę spokojnie, to jest moja piłka. Że, nie, że to nie jest tak, jak było w poprzedniej części i zaraz sobie te porównania przedstawimy z poprzednią częścią, że nasz zawodnik, my tam biegniemy, a przeciwnik podaje w to miejsce i akurat mu bocik tak wybierze, że poda tą piłkę trochę bardziej z przodu albo trochę z tyłu, tak żeby idealnie nie w to miejsce, gdzie stoi nasz chłop. Nie. Teraz jest zrobione tak, że jak my tam staniemy, to piłka prawie zawsze jest nasza. Rewelacja, e, bardzo mi się to podoba. Tutaj kwestia się pojawia właśnie tego, że jak ktoś gra jednak na tą piątkę z tyłu, przez to właśnie jest mega trudno coś tam zdziałać. Można kombinować, jak widzicie, ja grałem te cztery czy trzy i nie miałem turbo składu i byłem w stanie wejść do tej drugiej dywizji, ale wiem, że w tej drugiej na obecny stan, kiedy ja gram, czyli to jest tydzień po Early Accessie, nawet chyba niecały, bo mamy dziś dwudziesty szósty, jak to nagrywam, byłoby bardzo trudno. Podejrzewam, że później jak ci trochę słabsi gracze podgrindują, to, to będzie łatwiej, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Jak już trafiam na tych naprawdę bardzo dobrych zawodników, to ta piątka obrońców mnie przeraża. Generalnie powiedziałbym wam, że gra się naprawdę bardzo fajnie, poza tymi meczami na tryhardów, nie? Jeżeli nie jesteście tryhardem, chcecie pograć sobie ze znajomymi, uważam, że super zabawa. Chcecie sobie pograć w Rusha ze znajomymi, też uważam super zabawa. Jeżeli chcecie właśnie coś skillowo bardziej. Uważam, że tutaj możecie się trochę denerwować, bo po prostu te mecze to jest bicie głową w mur. Poza tym mówię, piłka jest bardzo, bardzo dobrze się zachowuje, podoba mi się to, jakie mają animacje często zawodnicy. Zmiana z poruszaniem bramkarza, że można tylko krok zrobić i dopiero po sekundzie albo dwóch można z powrotem ruszyć się w nim jakąś stronę. Rewelacja, nareszcie nie ma tych tancerzy na bramce. Ja wiem, że to był element skilla, że ktoś potrafił bramkarzem ruszyć się tu, a potem tu, a potem tu, ale wiecie, jak rozmawiamy o jakimkolwiek takim systemie, w którym gra cię nagradza za to, że zrobiłeś dobrą akcję i wychodzisz sam na sam, że to jest sytuacja, w której w większości powinna być bramka, to teraz tak jest, bo wcześniej jak ktoś potrafił tym bramkarzem się cofnąć, a później pójść w lewo, a później w prawo, to ja miałem takie mecze, że jak grałem z takim gimnastykiem, to na pięć sam na sam strzelałem jedną bramkę może i to nie dlatego, że ja nie czekałem, nie patrzyłem, gdzie on się ruszy, tylko zobaczyłem, że on się ruszył w lewo, oddałem strzał w prawo i zanim zawodnik napiął cięciwę, oddał strzał, to on już tam stał. Wiecie, na takiej zasadzie, nie? Że mógł mnie tak trollować łatwo, a teraz możesz zaryzykować, nie musisz i jest to jak najbardziej dobrze zrobione. Pewien youtuber powiedział coś takiego ostatnio, jak omawiał U F L, pewien taki znany youtuber z FIFA, jak E A robi betę, to przynajmniej z tej bety później widać postęp, jak upgrade'ują to na grę i można się spodziewać, że na premierę gra będzie lepsza.
No takie rzeczy ja też oglądam w becie FIFA w sierpniu co kilka meczów, no ale mimo wszystko E A do premiery naprawia je na tyle, że one już później często nie występują.
To ja się pytam, panie, czy jeżeli oni z bety tak to update'ują, to czy oni potrafią z bety wyciągnąć jakieś wnioski też, na przykład takie, żeby co roku nie było tego samego problemu jak zbyt O P strzały z daleka? Bo dokładnie to samo mieliśmy rok temu. Jak ktoś pamięta E A F C dwadzieścia cztery, to ludzie brali Messiego i walili z końca, z końca pola karnego z dołu gdzieś tam z fałsza i to wpadało.
The keeper hasn't been moved, we decided to green time it on the corner of the box into the far corner. Keeper's a bit confused, but we got the goal.
Nie wierzę, że taka firma jak E A nie ma wielu testerów i nie potrafi wyłapać tych rzeczy. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Speed boost, który polega na tym, że przytrzymujemy L jeden i puszczamy i jednocześnie wciskamy sprint i nasz zawodnik dostaje takiego speeda przez pół sekundy, że pozwala mu wyminąć obronę. Coś, czym ludzie spamują na tych wyższych rangach non-stop. Ludzie to ogarnęli, nie wiem, w dwa dni to zajęło, żeby wszyscy już wiedzieli o tym, że coś takiego jest w grze? Trzy dni może? Taki mam problem trochę z tą grą, że w tej grze są rzeczy, które są znane już od lat i one się nie zmieniają. Piątka obrońców jest problemem już od stu lat i się prosi rok temu śmiali z tego, że oni zakazali piątkę z tyłu, zamiast po prostu w jakiś sposób znerfić tą formację, to po prostu jej zakazali i problem rozwiązany. Strzały z daleka finezyjne zaczęło się od FIFA dziewiętnaście już chyba nawet jak były te strzały precyzyjne i później przez jakieś tam części, ja pamiętam najbardziej tą ostatnią dwadzieścia cztery, Pojawia się ten problem regularnie, że oni nie potrafią tego balansu wyczuć. Dlaczego? Jaki jest problem z wyczuciem ten, tego balansu, skoro gracze potrafią to stwierdzić po kilku dniach, że to jest przesadzone? Ja wam już po pierwszym dniu, widzieliście to na odcinku, mówiłem, że to jest zbyt O P. I nie wiem, co będzie później. W F C dwadzieścia cztery według mnie popsuło się bardzo dużo od stycznia, kiedy weszły toty karty. Tam się już z-, zaczęła taka jazda, jeśli chodzi o dribbling, że, e, że już miałem dosyć. Pytanie, ile tutaj, jak to będzie tutaj wyglądało. Jeżeli ja zobaczę na przykład, że za dwa tygodnie wchodzi update, który nerfi strzały z daleka, powiem, ok, może warto tą grę kupić, bo widać, że przynajmniej poprawiają to. F C dwadzieścia cztery oceniałem dosyć pozytywnie, mimo tego, jak wyglądały ostatnie miesiące tej gry, to mnie się ta gra w większości podobała. Przez powiedzmy tak ponad połowę czasu mnie się podobała. Jeżeli by tak zostało, to myślę, że będę miał podobne wrażenia i powiem, że polecam. Natomiast to wszystko zależy od tego, jak będą wyglądały update'y. Więc ja zachęcam po prostu, żebyście śledzili ten kanał, jeżeli was ta gra interesuje. I ja wam będę te rzeczy na bieżąco gdzieś tam wrzucał i na pewno wam taki odcinek wstawię za miesiąc na przykład, niech to będą nawet w odcinku R T G, tam będę wam, wam mówił na bieżąco, jak to wygląda, jakie są moje wrażenia. E A F C dwadzieścia pięć w skali jeden do dziesięciu i dałem wam tutaj właśnie ankietkę, sto dziesięć głosów, e, dzisiaj wziął udział w tej ankiecie. No i cztery procent na dziesięć, osiem, dziewięć na jed-, to jest jedenaście procent, sześć, siedem, czyli taki średniak to jest trzydzieści jeden procent, dwa, pięć to jest dwadzieścia dwa procent, a idź pan, czyli że jeden na dziesięć, trzydzieści trzy procent, najwięcej całej ankiety. Wiadomo, że ta gra ma wielu przeciwników i ma wielu przeciwników, więc ktoś mógł nawet dać tą ostatnią opcję, nawet jak nie grał. E, ale nie będę tego w ten sposób rozpatrywał, po prostu pokazuję wam, jak to wygląda, e, wśród opinii publicznej. Ja na ten moment myślę, że dałbym siedem na dziesięć. Jeżeli przez miesiąc się nic nie wydarzy, to ta cen-, ocena spadnie do sześciu na pewno, może nawet niżej. Żebyście mieli świadomość tego, jak ja to obecnie oceniam. No i tyle. Zachęcam do tego, żebyście się dzielili swoimi opiniami. E, i czy kupiliście w tym roku FIFA, czy zamierzacie je kupić? E, I jeżeli się wahacie, to ja na ma-, waszym miejscu dałbym sobie jeszcze dwa tygodnie, e, bo zaczniecie później w stosunku do innych, tak? I ja bym się tym zupełnie nie przejmował. Ostatnio E A poszło w taki model, że jest to zrobione w ten sposób, że nieważne w którym roku ktoś, w którym roku, w którym miesiącu ktoś dołączy do gry, jest w stanie w miarę szybko nadrobić taki średni poziom składu, nie? Tam wyżej już wiadomo jest trochę trudniej, ale, e, no to jest moim zdaniem do zrobienia spokojnie, nieważne w jakim okresie dołączycie, więc zachęcam do tego, żeby się nad tym poważnie zastanowić, dać sobie jeszcze trochę czasu. Tyle, nie chcę przedłużać tutaj. Jeżeli wam się podobają takie materiały, oczywiście zachęcam do subskrybowania. Ostatnio też był odcinek z, e, Ultimate Team numer dwa, który się pojawił w środę, więc zachęcam sobie nadrobić, jak ktoś nie widział, a w niedzielę pojawi się odcinek z My Teama, gdzie po raz drugi zrobię podejście do ligi weekendowej, ale tym razem w N B A. Więc zapraszam. No i tyle. Trzymajcie się. Na razie.